Co ty robisz, Aloy? Ta droga prowadzi do kraju. Banukowie nie mają nic poza bezużytecznym mistycyzmem. Zaćmienie nie będzie czekać, aż skończysz marnować czas na igraszki w śniegu.
Dziwne, że wciąż mnie sprawdzasz. Myślałam, że ruszyłeś dalej.
Ach, przepraszam, że wciąż przejmuję się losem świata.
Zastanawiam się, banuccy szamani przewlekają niebieskie kable przez skórę, prawda? Tak jak ktoś, kogo znamy, nie? Może chcesz, bym trzymała się z daleka od banuków, bo tam jest twoja przeszłość.
To nie przeszłość mnie martwi, Aloy, tylko przyszłość, a raczej ryzyko jej braku. I właśnie dlatego powinnaś wrócić do ważnych spraw. Ale zrobisz, co zechcesz. Jak zwykle.
Mmm, drażliwy. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą. Tak, to jest przydatne. To nowy drapieżnik. Widać bijący od niego żar.
Nadchodzą. Nie będę marnowała miejsca.
Obca na górze!
Dobra, to chyba powitanie.
Ha! Jesteś pewna, że tu nie zmarzniesz, Nora?
Nieźle się zgrzałam podczas wspinaczki.
Dotarłaś do kraju, cudzoziemko.
Długo raczej nie zostaniesz.
To Pieśni Kres, największa osada w kraju.
To niebezpieczna kraina, cudzoziemko. Śmiertelnie.
To nie Ban Ur, nie całkiem.
Przybyłaś w ciemny dzień, to jest pewne.
Jesteś bardzo daleko od świętej ziemi, Nora.
Szybko nas opuścisz, ciałem, duszą albo jednym i drugim.
To Pieśni Kres, największa osada w kraju.
Dym unoszący się nad górą oraz wioską. Co tu się dzieje?
W tych czasach nie można zapominać o wadze tej ceremonii. Jeśli Aratak chce wrócić na górę, O, polegli na ryczącej górze, nie zapomnimy waszych pieśni. Urea dawno nas opuściła, ale wróci, jestem tego pewien.
Dzieje się coś ważnego. Mieszkańcy wioski idą w stronę dymu.
Z ryczącej góry płynie nauka dla młodych chłopów.
Być Banukiem znaczy być zawsze gotowym na śmierć. Wierzę, że nasi łowcy o tym pamiętali.
Zaraz zobaczysz coś nowego, Nora. Burgrend, dostawca niezbędnego. Banukowie przeważnie palą ciała zmarłych. Ale nie dziś.
Bo nic po nich nie zostało?
Tak, kiepska sprawa. Najlepsi wojownicy przepadli, więc dostaną inne pożegnanie.
Okiełznajcie smutek, łowcy! Zabijcie go! Albowiem nasi bracia dostąpili losu ukochanego przez banuków i padli z włóczniami bijącymi w metal. Ich walka dobiegła końca. Widzieliście, jak ich duchy ulatują w błękitne niebo i dalej do niebieskiego światła. Lecz nasza walka dopiero się zaczyna. Wkrótce wyruszymy zapolować na demona, który wprawia maszyny w straszliwy szał. A zatem pytam, czy zdołacie przywołać odwagę poległych towarzyszy? Będziecie walczyć! Będziecie ginąć! Tak samo jak oni?
Odwaga i włócznia!
Nasza krew na twych zębach, Aratak!
Jesteśmy banukami. Nasz wróg naszą ofiarą.
Demon, przez którego szaleją maszyny.
Maszyny wyrżnęły najlepszych. A oni co chcą zrobić? Wracać tam? Głupcy. Chcesz poradę? Za darmo. A...
Aloy.
Aloy. Przesiaduję tu już dwie długie zimy. I wciąż nie udało mi się zrozumieć banuków. No bo na przykład zaczęło się, bo jedna szamanka, Urea, gadała coś o duchach i demonach gnieżdżących się na ryczącej górze. Więc poszedł ten cały wyrak w góry i połowę ich posiekały przeklęte maszyny. Gdy Urea zniknęła, myślałem, że szalony poszedł za nią, ale nie. Oto wielki Aratak szykuje ich na powtórkę z historii.
Czego takiego w Banukach nie możesz zrozumieć?
Aha. U Banuków wszystko jest próbą. Trzeba znosić trudy, a celem jest przetrwanie.
W warunkach, w jakich żyją, nie bardzo mają inne wyjście.
Ech, kraj tak zimny, że pękają zęby. Pełen straszliwych bestii. Mogliby przyjąć małą, niezbyt drogą pomoc. Uwierz mi, próbowałem ich przekonać. Ale jak Banuk z czymś nie walczy, to równie dobrze może umierać.
Mówi ci coś przypadkiem imię Silence? Wysoki, strasznie ponury, kable w skórze, jak u szamana.
Och, słyszałem to imię raz czy dwa, ale wypowiadane szeptem. Jak imię potwora, które Banukowie chcą zapomnieć. Nie jestem pewien, co się stało, ale chyba było tak, że zadarł z konklawę. Albo konklawę zadarło z nim.
Konklawę?
Wszyscy ważni szamani co jakiś czas zbierają się w Ban-Ur, żeby być na czasie ze swoim hokus pokus. Nie mam pojęcia, jak mieszczą się w jednym namiocie i nie poplączą im się te rzeczy na głowach. Urea bywała na tych tańcach, ale kiedy ją spytałem, jak tam jest, spojrzała na mnie spode łba. Więc jak chcesz wiedzieć, jak tam jest, znajdź ją i przekonaj do siebie. Powodzenia.
A Urea to ta, co mówiła o tym demonie.
Tak jest. Ten Aratak od niej usłyszał, że ma szukać na ryczącej górze. A on jej uwierzył.
Ale ty nie.
No, wiesz, nie mam pojęcia, co Urea tam znalazła. Szamani nie gadają z nami obcymi. Maszyny tu w kraju są coraz groźniejsze, to niepodważalny fakt. Może i z winy demona. A może dlatego, że mają niestrawność. Mnie za jedno. Ta Urea z kolei nic nie wyjaśni. Wybyła stąd. Nie mam pojęcia czemu.
Czy Aratak jest tu znanym wojownikiem?
Jest wodzem wyraku. Jego głos budzi respekt wśród ludzi. Choć nie słychać go często. Gość gada tyle, ile zdechła ryba. Ale gdy on i Urea przybyli tu ze swoim wyrakiem, ściągnęło tu tylu banuków, ilu w życiu nie widziałem. I wiesz, co jeszcze widziałem? Mój mały szlak handlowy ciągnący się aż do samej Włości. Ale on powiódł ich wszystkich na śmierć, wprost na te wściekłe maszyny. Ech, straciłem najlepszych klientów.
O co chodzi z tymi werakami, Burgrend? Czy to jakieś części plemienia?
Nie, nie są jak klany u nas. Nie możesz się po prostu kimś urodzić. Musisz przejść próbę. Dowiedź, żeś najlepszy, to być może cię przyjmiemy. Niektóre wyraki znikają, ale inne trwają tak jak metal. Cała banucka kraina, Banur, to same największe, najstarsze weraki.
Teraz już sama nie wiem, czy rozumiem więcej, czy mniej.
Jedna rzecz jest pewna. Każdy werak ma wodza i szamana. To oni decydują. No i wszystko pięknie. Tylko że wodzowie to zakute łby, a szamani z kolei bujają w obłokach.
To mówisz, że mieszkałeś tam przez dwie zimy.
Tak. Jeszcze u nas handlarze futer opowiadali o tym zapomnianym przez wszystkich obozowisku. Dobre miejsce. Gotowe na zmiany. Z trudem sobie radziliśmy, nim tłumy zaczęły ciągnąć za Ureą. Wielki prorok nadchodzi, mówili. Myślę sobie profit. Alem się mylił. Nie, że jak Banuk to od razu sknera, po prostu wolą handel ze swoimi. Gdyby tak kilku dało się przekonać, to miejsce byłoby na mapie świata. A przynajmniej na jakiejkolwiek mapie.
My?
Ja i moja cu... moja asystentka, Warga. Moja asystentka i córka zarazem. Lepiej nam idzie w relacjach biznesowych. Jej matka chciała, żebym jej pokazał handel, ale wtedy zaczęła dłubać przy broni. Hej, jakbyś chciała się oderwać od banuckich hałasów, wpadnij do niej. Obie jesteście... Hmm, jakby to powiedzieć...
Babami?
Nie, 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 niezależne. Szukaj jej w szczelinie. Obozie najdalej na wschód.
Muszę wiedzieć więcej o tym demonie.
O, to durnoty, Aloy.
Albo coś w tym jest. Coś powiązanego z zachowaniem maszyn.
W takim razie musisz znaleźć Ureę. Ostatni raz widziano ją w drodze do gór zwanych Soplice. Ponoć tylko szamani znają ukryty szlak między lodowymi szczytami. Hmm. Ale wiem, gdzie znaleźć jej ucznia, Naltuka. Poszedł na północ od rzeki. Ugania się za plotkami.
Plotkami?
Zgadza się, plotkami. Niespodziewane ataki w śniegu, dziwaczne nowe budowle, no i niebezpieczna maszyna, jakiej jeszcze nikt nie widział.
No to na pewno to sprawdzę, Burgrend. Dzięki za rozmowę.
Nie ma za co.
Ciekawe, czy Aratak opowie mi więcej o Urei albo Ryczącej Górze. Może warto spróbować.
A co do tej porady, Burgrend?
Lubię cię, więc ją powtórzę, ale za kolejny raz już płacisz.
No to do zobaczenia.
Ja myślę. Lubię stałych klientów.
Przybyli często wspominają o żyrafi uwięzionej w Sekosie. A on tam jest, odkąd żyje.
Nigdy nie mieliśmy do czynienia z czymś podobnym do maszyn strzegących tej
Kiedy Sekuli skończy swoje dzieło, będziemy świętować.
Ostrożnie holuj obok skały. Pełno tam bandytów.
Pamiętasz, jak pierwszy raz powaliłaś maszyny?
Wiedziała.